Korzyści wynikające z zastosowania technik małoinwazyjnych w leczeniu raka płuca są wielorakie. Najważniejszą korzyścią jest to, że pacjent ma niższy, znacznie mniejszy uraz okołooperacyjny. To pozwala na to, że mniejsza jest liczba powikłań, które zwykle mogą występować w przebiegu pooperacyjnym, głównie ze strony układu oddechowego, mniejsza częstość zapaleń płuc, mniejsza częstość niedodmy. Chory w następnym dniu po operacji wstaje, może spacerować, zjadać posiłki w pozycji siedzącej i opuszczać szpital po dwóch, trzech dniach od operacji. Dla szpitala jest to korzyść również istotna, ponieważ na jednym łóżku chirurgicznym można w ciągu określonego przedziału czasowego, na przykład w ciągu miesiąca, leczyć dziesięciu chorych, a nie sześciu czy czterech. I ma to również wymiar samego leczenia raka płuca, ponieważ ideą najważniejszą zajęć chirurgów klatki piersiowej jest leczenie operacyjne raka płuca. To leczenie jest leczeniem skojarzonym. Operacja jest jednym z elementów. Jest dodatkowo leczenie systemowe, czyli chemioterapia, ukierunkowane leczenie molekularne, czy też immunoterapia, napromienianie. I każda z tych metod jest obciążająca. W związku z tym, jeżeli pacjent bardzo szybko po operacji dochodzi do pełnej sprawności fizycznej, można mu szybciej, czyli w optymalnym czasie, zaproponować kolejny etap leczenia. Nie musi ten odstęp trwać trzech, czterech tygodni, tylko może trwać pięć, sześć dni. To wszystko skłania do tego, że terapie chirurgiczne w oparciu o małoinwazyjny dostęp powinny być szeroko stosowane. W Polsce w tej chwili wykonuje się tego typu operacje około czterdzieści procent i jest to zgodne z tym, co wykonują najlepsze ośrodki torakochirurgiczne w Europie. Natomiast w niektórych ośrodkach w Polsce odsetek ten sięga nawet sześćdziesięciu do osiemdziesięciu procent. Tak się dzieje na przykład w Centrum Onkologii w Bydgoszczy, gdzie ten odsetek wykonywanych operacji radykalnych, czyli resekcji anatomicznych miąższu płucnego u chorych na raka płuca, jest około osiemdziesiąt procent. Tutaj chodzi zarówno o operacje wykonywane techniką V A T S, czyli Video Assisted Thoracic Surgery, jak i z wykorzystaniem chirurgii robotycznej. I to pozwala na osiągnięcie zarówno bardzo dużego wskaźnika leczenia pacjentów w oddziale, jak również zapewnienia im optymalnego czasu między kolejnymi terapiami w leczeniu skojarzonym raka płuca.